Przepraszam, gdzie jest sala od francuskiego? Sprzedajesz encyklopedię? Wygląda jak zastępczy nauczyciel. Uspokójcie się, nazywam się Abigail. Abigail. Nie Abignoli, Abigneli, ale Abigail. Co ostatnio przerabialiście? Jeśli spytam ponownie, cała klasa dostanie uwagi. Rozdział 7.
Excuse me.
Jak masz na imię?
Brad, why don't you get up here?
Brad. Wstań i przed całą klasą przeczytaj rozmówkę numer 5.
Les Français sont généralement dans leur pays que.
Państwa syn udawał zastępcę, uczył, zadawał prace domowe. Doszło do nieporozumienia z właściwą zastępczynią. Rozumieją państwo nasz problem?